Ja delikatnie też się pod tym podpiszę, że zrobiłaś trochę karierę przez łóżko. Zgadzasz się z tym, czy uważasz, że to są jakieś błędne oskarżenia?
Znaczy się, myślę, że relacja z kamerzystą przyniosła mi... Jezu, bardzo mi dziwnie, jak się tam widzę.
To nie patrz.
Relacja z kamerzystą przyniosła mi więcej jakichś negatywnych rzeczy do mojego życia niż pozytywnych.
No tak, ale zobacz, czy nie weszłaś w relację z kamerzystą właśnie dlatego, że po tym jak rozstałaś się ze Stu, to zauważyłaś, że twoje notowania w świecie influencerów spadają.
Nie, nie. Zresztą to on do mnie napisał.
Wiesz, z mojej perspektywy i podejrzewam, że z perspektywy wielu internautów, to wyglądało właśnie, że po tym jak się rozstałaś ze Stu, nie mogłaś sobie znaleźć za bardzo miejsca i postanowiłaś dołączyć do tego drugiego, no to też była jakaś forma teamu. Wcześniej byłaś tak delikatnie, ocierałaś się o Team X, a postanowiłaś przejść do tego teamu kamerzysty.
Nie, to on do mnie napisał, to nie ja wyszłam z inicjatywą, to nie był jakiś tam pomysł. I to jeszcze namawiał mnie, dzwonił do mnie i mówił, no coś tam, coś tam. Pamiętam, on taką śmieszną rzecz powiedział, że on ma 500 000 wyświetleń na story, coś takiego. Zachęcał mnie, że chodź, chodź, będzie fajnie, on, że fajny content, mam fajny pomysł na ciebie, na ten. I on jest takim krętaczem, ale tak średnio chcę o nim mówić generalnie.
Dobrze, no to kiedy ten OnlyFans będzie?
O!
Ogólnie.
Influencerki, które posiadają OnlyFansa, nieważne nawet co tam wstawiają, są od razu wykluczane z takich współprac. I jak ja mówię, rok pracuję nad tą kolekcją kosmetyków, ona naprawdę będzie taka, no fajna, zobaczycie zresztą. Nie chcę tutaj za dużo spoilerować. Włożyłam w to mega dużo pracy i po prostu zmarnowałoby się to wszystko. Miałabym, wiecie, rok pracy pierdzielić, żeby pokazywać tyłek gdzieś na OnlyFansie za pieniądze?
No dobrze, ale twoje podejście jest takie, że gdyby nie te współprace, to nie miałabyś żadnych oporów, żeby założyć OnlyFansa.
Nie.
Okej, to nie myślisz, że tak naprawdę na tym OnlyFansie zarobiłabyś znacznie więcej niż na tych kosmetykach?
Tak, ale to jest jednak fajniejsze powiedzieć, że mam swoje kosmetyki w sklepach. Fajniej jest, wolę widzieć, jak na przykład młode dziewczyny używają moich kosmetyków, na przykład kupują pierwszy błyszczyk, pierwszy błyszczyk jest od Fagaty, niż jakby czym byś się pochwalił przy stole rodzinie, że masz swoje kosmetyki w Rossmannie, czy że jakiś stulejarz wali do twoich zdjęć?
Okej. Czy jesteś usatysfakcjonowany tą odpowiedzią?
<laughs>
Nasłuchałem się bardzo dużo takich historii, gdzie no, musisz coś oddać, żeby rzeczywiście tam wyżej trafić.
Ale to myślę, że
No tutaj
A, ja i tak
Fagata byś sobie poradziła.
też, tutaj też.
robiłam karierę przez łóżko, tak jak tutaj kolega powiedział, więc mi to tam nie przeszkadza.
To jest, bo tu temat ucieka i myślę, że to nie ma
<laughs> Ja żartuję oczywiście.
Ja mam pytanie do Fagaty. Czy podoba jej się Sylwester Wardęga?
Nie, no, znaczy Sylwester jest bardzo przystojnym, młodym mężczyzną.
<laughs> Ale patrzę na niego tylko i wyłącznie.
Przez pryzmat zasięgów. <laughs>
A ty jak patrzysz na mnie, ty mnie lubisz naprawdę. <laughs> Nie, nie, ja lubię bardzo Sylwka i patrzę na niego tylko jak na kolegę. Zresztą ma kobietę i ja to respektuję.
No to dobrze.
Friendzone.
Pokażesz mu.
Pozytywne, czy masz większe powodzenie na przykład u kobiet w Polsce?
Bo Fagatę na przykład to kręci.
Nie, właśnie nie.
Okej.
Ja tam nie wiem, ciężko.
Znaczy, <laughs> mam inny typ faceta.
A no tak, na przykład mój kolor skóry teraz, to jest jakiś taki, który już by bardziej cię kręcił, jakbyś wybierała?
Ale poczekaj, ale dlaczego mówisz, że masz inny typ faceta? Czy w związku z tym, że on ma ciemniejszą karnację, to już nie jest w twoim typie?
A czekaj, czekaj. To że ty lubisz czy nie lubisz?
Bo zobacz, Fagata nie powiedziała, że ma właśnie inny typ.
Ciemniej.
Zadała pytanie.
Znaczy, mam jakoś tak, że po prostu nie pociągają mnie ciemniejsi faceci.
Nie pociągają.
Najbardziej lubię białych chłopaków.
Ja jestem ciemniejszy czy nie?
Uważasz, że jest to przejaw...
Teraz na przykład, to jest już ciemniejszy?
A czy to jest coś... <laughs> Ale masz, widać, że masz kręcone włosy i masz trochę inną urodę niż Polacy.
Eee. TikToki. Uuu.
Ale...
Mocnym pociskiem.
Nie czujesz do mnie popędu seksualnego. Masz do tego prawo.
No, <laughs> tyle. Ale mi się, xayoo mi się bardziej podoba i tego nie ukrywam.
No dobrze, ale jednak padło tutaj sformułowanie, xayoo powiedział, że go też skreślasz, bo ma...
Proszę, proszę. You're next.
Nie skreślam, tak sobie, tak się droczę z nim, no nie?
Tak, ale zobacz, że dla ciebie...
Tak samo jak Japczan mówi, że jestem gruba, tak się droczymy, no nie?
Czemu jest tak, że dla ciebie najważniejsze są walory, jeśli chodzi o wygląd
Fagata X Xayoo?
Nigdzie tak nie powiedziałam, ja się droczę z
zewnętrzny?
A to jest twoje?
Ksajem. Nie przeszkadzają mi jego zakola. <laughs> Też mam zakola, też mam zakola.
Okej, widzisz, Xayoo, jednak masz szansę.
Wczoraj mówiłam na tym, na streamie, że ja też mam zakola.
Ty miałaś być w teamie Natsu. Dlaczego finalnie zrezygnowałaś z tego projektu?
Wiesz co, moment, w którym mi to zaproponowało, był takim momentem w moim życiu, gdzie ja nie do końca wiedziałam, co chcę robić.
Mhm. Teraz już wiesz?
Tak, teraz już wiem.
Co chcesz robić w życiu?
Ja dalej nie wiem.
Nie będę zdradzać swoich planów, ale na przykład walki są jednym z tych planów.
O Boże.
Chcę stoczyć na pewno jeszcze kilka walk. I co? I to był taki moment, gdzie ja nie wiedziałam, co chcę robić i stwierdziłam, że dobra, łapię się czegokolwiek, no nie?
Mhm.
Ale potem tak sobie to przeanalizowałam, czy ja się nadaję do bycia w teamie. Mi się wydaje, że nie.
W sensie, że jesteś niezgodna i byś się pokłóciła, i byś rozbiła szklany stolik, tak jak u kamerzysty?
Nie, dobrze mi się mieszka, tak jak mieszkam z osobami, z którymi teraz mieszkam.
Mhm.
Nie wiem, czy dałabym radę mieszkać z większą ilością osób, nie wiem, czy by mi to nie przeszkadzało. Nie wiem, czy nie czułabym się taka troszeczkę... Wiesz, ja lubię też, cenię sobie prywatność, wbrew pozorom.
Okej.
I lubię na przykład...
Ale innych prywatności nie cenisz sobie.
Czyjej?
Wielu osób, bardzo dużo mam od ciebie takich <clears throat> informacji, dosyć pokazujesz mi rozmowy z innymi osobami, czyli ty cenisz swoją prywatność, ale prywatność innych osób, które do ciebie piszą, to już masz gdzieś.
Ale mówię o takiej prywatności, że lubię się na przykład zamknąć w pokoju i sobie siedzieć, a nie, że ktoś mi wlezie do pokoju i nie wiem, i albo będzie mnie...
Aha, <laughs> dobra.
Ja w ogóle nie ufam bardzo ludziom i...
Mhm. A właśnie, z